W naszej szkole uczymy języka angielskiego i hiszpańskiego, tak by dzieci chłonęły język całym ciałem.
W naszej współpracy z rodzicami stawiamy na komunikację, relacje i zaufanie. Mamy wspólny cel: dobro i rozwój językowy dziecka.
Moja córka w Baby English Center uczy się już 2 lata. I to, co dla mnie jest najważniejsze, to to, że Zosia lubi angielski i bardzo chętnie chodzi na zajęcia.
Lubię Baby English Center za to, że tam są bardzo fajni, energiczni, uśmiechnięci ludzie. Moja Zosia uczęszcza tutaj na język hiszpański i zawsze w środę oczekuje tych lekcji, kiedy spotka się z nauczycielami, koleżankami z grupy.
Pracuję w Bercie już 3 lata i wiem jedno. Nasze zajęcia językowe są angażujące, pełne energii.
Co więcej, nasi nauczyciele to osoby doświadczone, wykształcone odpowiednio, by uczyć Twoje dziecko języka obcego. Nasi nauczyciele są empatyczni i zaangażowani w swoją pracę, ponieważ jest ona ich pasją. Dlatego efekty językowe w naszej szkole widzicie tak szybko.